Abyście się za mnie tu modlili, za życia mojego i po śmierci.
Jan Paweł II Wielki.
I wołam, ja syn polskiej ziemi.
Dla niego to Kościół był wielki i wielka była Polska. Jego życie zaczyna się, gdy ona odzyskuje niepodległość. Wybuch wojny zmienia wszystko. Zamiast polonistyki i teatru, praca w kamieniołomach i tajne studia teologiczne. W komunistycznej Polsce władza walczy z Kościołem. Karol Wojtyła zostaje jednym z najmłodszych biskupów. Zawierza swój los Matce Boskiej. Gdy prymas tysiąclecia koronuje figurę Matki Bożej Ludźmierskiej, berło spada wprost w ręce biskupa Wojtyły. Ci, którzy to widzą, nie mają wątpliwości. Matka Boża oddaje mu władzę. 15 lat później zostaje wybrany.
Habemus papam!
Wraca jako Jan Paweł II.
Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Za rok powstaje Solidarność. To oczywiste, że na stoczniowej bramie wisi portret papieża.
Po tych słowach, po tym jak się policzyliśmy, ile nas jest, ludzie uwierzyli w siebie.
Ukonstytuowała się Wojskowa Rada.
Koniec nadziei? Dzięki niemu ona wciąż była. Miesiąc później generał Jaruzelski znosi stan wojenny, ale do wolności jeszcze daleko. Gdy przychodzi, nie umiemy sobie z nią poradzić.
Z tego trzeba zrobić rachunek sumienia u progu III Rzeczypospolitej.
Tylko raz podnosi na nas głos, gdy widzi Polskę zachłysniętą wolnością.
To jest moja matka ta ziemia. To jest moja matka ta ojczyzna.
Polska dogania Europę, a on pyta nas i przestrzega.
Szerzy się nieraz wielka, może coraz większa nietolerancja.
Odgrywał rolę istotną w polityce, a ja bym zawsze podkreślał ten wymiar wielkości człowieka, a nie wielkości polityka.
Coraz słabszy, ciałem, nie duchem.
Demokracja bez wartości łatwo się przemienia w jawny lub zakamuflowany totalitaryzm.
Papież widzi zjednoczoną Europę, ale wierną wartościom.
W roku 2003 powiedział słynne słowa, że Polska potrzebuje Europy, Europa potrzebuje Polski. To było przed referendum.
W Polsce jest rok wcześniej, w 2002 roku. Wszyscy wiedzą, on też, że to ostatni raz.
Żal odjeżdża.
Ale przecież wciąż z nami jest, bo jest naszą historią. Maria Stepan, Wiadomości.